Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmem, w którym pokażę Wam pewne wydarzenie, w którym brałam udział. Jest to joga na dachu hotelu Monopol. Jeżeli jesteście z Wrocławia, to wiecie, o jaki budynek chodzi. Jeżeli nie, zobaczycie ten budynek, to miejsce na filmiku. Ale zanim zobaczycie ten materiał, chciałabym Wam powiedzieć parę słów. Przede wszystkim bardzo chciałam Wam podziękować za wsparcie. Nie wiecie, ile znaczy dla mnie to wszystko. To naprawdę mobilizuje do pracy. Z drugiej strony mam dla Was taką może trochę przykrą wiadomość, ponieważ robię sobie przerwę od internetu. Dobrze słyszycie, od internetu. Nie użyłam tutaj słowa tylko YouTube, ponieważ robię sobie przerwę od Facebooka, od Instagrama, po prostu od social media. Ostatnio czuję się przemęczona i stwierdziłam, że dobrze mi zrobi taka przerwa. Myślę, że to jest dobre i Wam też polecam od czasu do czasu zrobić taką przerwę. Drugi powód, dla którego w ogóle robię tą przerwę, to jest taki, że po prostu wylatuję, lecę spełnić jedno ze swoich marzeń. Nie powiem Wam, gdzie lecę. Chciałabym, żeby to była dla Was niespodzianka, jak wrócę. I na pewno będą z tego miejsca jakieś filmiki czy zdjęcia, będziecie mieli co zobaczyć. Trzeci powód to jest taki, że tam gdzie lecę, no to ten internet jest dość słaby, więc nie chciałabym się po prostu stresować tym, że nie mam po prostu, nie mogę się do Was odezwać. Dlatego też nie będę robiła też, tak jak niektórzy youtuberzy robią, że nagrywają na zapas i po prostu jak ich nie ma, to te filmiki się publikują. Ja natomiast tak nie robię, chciałabym po prostu mieć z Wami kontakt, a tak to bym po prostu tego kontaktu nie miała, więc po prostu robię sobie przerwę. Jeżeli chodzi o przerwę, ona będzie trwała do 22 lipca. 22 lipca pojawi się filmik, więc mam nadzieję, że mimo tej długiej przerwy zostaniecie ze mną. Oczywiście jak wrócę, to bardzo chętnie zajrzę do Was i zobaczę, co tam się u Was dzieje. A Wy, mam nadzieję, że mimo tego, że mnie nie będzie, to i tak zostaniecie ze mną. No i tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Zapraszam Was na dalszą część filmu, gdzie zobaczycie, jak wyglądało to wydarzenie.